Yo. Jedziemy do domku. Hello wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj znowu lumpeksowy haul, haul lumpeksowy, łupy z lumpa, jak chcecie to nazwać. I tak ostatnio weszłam, słuchajcie, do lumpa, rzuciłam się jak szalona znowu na te rzeczy. Spędziłam sto lat w tym lumpeksie i byłam taka, chyba tu wykupię wszystko, ale powstrzymałam się i kupiłam tylko cztery rzeczy. Także lecimy z tym koksem i właśnie chcę Wam te cztery rzeczy pokazać. Pierwsza rzecz to taki sweterek na krótki rękawek i on zupełnie, słuchajcie, nie ma metek. Wydaje mi się, że jest on robiony ręcznie, tak mi się wydaje. I podczas prania zrobiło mi się kuku, zrobiły mi się dwie dziurki, ale to nie jest problem, bo to sobie podszyję. I też urwał mi się jeden guziczek, ale to też go mam i sobie go przyszyję, ale bardzo, bardzo, bardzo mi się spodobał ten sweterek i w spoko stanie jest zachowanym. Ja jeszcze jestem w ogóle na takim etapie szukania w lumpie, żebym chciała wszystko wykupić i czasami mi się trafi, że kupię jakieś, wiecie, takie pierdółki ze złym składem i uczę się składów na razie. Także jestem jeszcze na tym etapie, że kupuję wszystko, co popadnie, <laughs> ale mam nadzieję, że uda mi się kiedyś taką fajną szafę zbudować z lumpeksów, ze świetnymi składami, super ubraniami, które mi posłużą na lata. Ale na razie rzucam się na wszystko i mam nadzieję, że się to za niedługo zmieni. I właśnie rzuciłam się na ten sweterek. Powiem Wam, że wbrew pozorom wydaje się, że nie będzie w nim ciepło, bo jest cienki, ale naprawdę fajnie trzyma ciepło, bo sobie już chodziłam w domku w nim i naprawdę jest spoko i zobaczyłam paski i przepadłam. Mam nadzieję, że jak sobie go fajnie tutaj naprawię, to będzie się fajnie nosił. Kolejna rzecz. Kamilka jak to zobaczyła, to była taka: jedziemy do domu. Jest to, <laughs> słuchajcie, znowu pullover vest z, z działu męskiego i tu jest napisane Pure Lamb, Lamb's Wool. Jak ja zobaczyłam tę nazwę Pure Lamb's Wool, Peter Scott, Made in Hawick, Scotland, wiedziałam od razu, że to biorę do domu i jest to właśnie szary pullover i po prostu tak byłam zauroczona tym pulloverem w lumpeksie, że jak przyjechałam do domu, dopiero zobaczyłam, że on tutaj na spodzie jest tak leciutko potargany, lekko, jest taki zmechecony i ma miejscami dziurki, chyba dwie, z tego co widziałam. Ale to mi nie robi problemu, bo ja sobie go wkasam do spodni i to spoko wygląda i jeszcze sobie go muszę wyprać, bo jeszcze go nie prałam, fajnie ręcznie muszę sobie go wyprać. Szary, taki piękny kolor, no cudowny, cudowna rzecz. Mimo to, że właśnie jest tutaj troszeczkę zmechecony na dole. Kolejna rzecz, oczywiście Kamilka by nie mogła wyjść bez marynarki z lumpeksa. Tak jest, tym razem dorwana, słuchajcie, marynara na dziale damskim. Jest to firma Class Collection. Piszę, nie znam tej firmy zupełnie. Jest to taka granatowa marynara i powiem Wam, tak mnie urzekły te guziki. Są takie piękne guziki tutaj.
Pokażę Wam na zbliżeniach. Z taką kotwicą, złote, ładnie odszyta, chociaż skład to nie jest coś rewelacyjnego, rewelacyjnego, bo mamy sześćdziesiąt pięć procent poliestru, trzydzieści pięć procent wiskoza, lining, czyli podszewka jest poliestrowa sto procent, ale y, krój w ogóle i te guziki y, strasznie mi się spodobało i myślę, że spoko właśnie wygląda na mojej sylwetce ta marynara. Zresztą dajcie mi znać, na przypadkach Wam to pokażę i cieszę się, że dorwałam coś takiego i ma kieszenie, kieszenie, także jest super. Jedyny minus, słuchajcie, to już widzę, że będzie się strasznie obierać, ale no to trzeba właśnie sobie rolką taką do ubrań to pościągać wszystko. I ostatnia rzecz z lumpeksu to, słuchajcie, spodnie. Stwierdziłam, że kurczę, chciałabym jakieś spodnie czarne, bo mam y, przecierane te swoje i już powinnam je wywalić. Czarne dżinsy, ale nie dorwałam dżinsów, tylko dorwałam sztruksy z firmy George i one są o takim fajnym kroju, tu jest napisane bootleg. Powiem Wam, że ten krój tak mi spasował, jest do kostek, troszeczkę są roz-, rozszerzane dołem, a na górze są przylegające z wysokim stanem i mega, mega mi się podoba właśnie ten krój i nie wiedziałam, że tak będę fajnie w tym kroju wyglądać. I jak wiecie, sztruksy mają to do tego, że wszystko łapią, obierają się, więc znowu ta sama zasada co z tą marynarką, trzeba to ładnie wszystko poobierać, ale bardzo się cieszę, że dorwałam właśnie takie gatki i chyba to są moje drugie albo trzecie spodnie, które zakupiłam w lumpeksie, bo zazwyczaj nie ma nic na mnie, jakieś są małe rozmiary, a tym razem właśnie znalazłam. To jest Marks and Spencer, pomyliłam się i powiem Wam, że spoczko skład ma, bo jest tu dziewięćdziesiąt osiem procent cotton, czyli bawełna i dwa procent elastan i są bardzo fajne i wygodne, już w nich śmigałam. Także cieszę się z tego zakupu i one były za grosz, bo w tym lumpeksie, którym kupuję, to wszystko jest po osiem złotych, a czwarta rzecz jest za grosz, także sztosik, bardzo się cieszę. I ostatnia rzecz nie jest z lumpeksa i w sumie mam ją przypadkowo, przypadkowo ją dostałam, ponieważ yy, już Wam mówię historię, długa historia, ale mam nadzieję, że uda mi się ją skrócić. Mianowicie mam bluzę, która y, była prezentem dla mojej siostry, ale rozmiar był za duży i w Bershce nie da się zwracać rzeczy, tylko oni dają Wam chyba kartę podarunkową czy coś takiego i najlepiej jechać do sklepu i sobie tam wymienić bluzę, a że mamy sklep bardzo daleko, to stwierdziłyśmy z siostrą, że zamówi kolejną bluzę w mniejszym rozmiarze i tym sposobem właśnie ja mam tą bluzę większą i mamy dwie takie same bluzy, ale powiem Wam, że ta bluza jest tak super odszyta. Nie wiedziałam, że Bershka będzie miała tak dobre, dobrze, fajnie odszytą bluzę. I jest to bluza z takim smokiem, jest mega wygodna. Słuchajcie, ja kocham takie rzeczy typu street style i do tego jeszcze są gaciuszki. Moja siostra, mojej siostrze właśnie kupiliśmy też gaciuszki, taki komplet street style'owy i dużo właśnie takich rzeczy na Bershce jest. Cena sto dwadzieścia złotych. Nie wiem, czy bym dała aż tyle za tą bluzę, Ponieważ ma jeden, jeden minus, czyli ta wyściółka, która jest tutaj w środku, tak strasznie się sypie, wszędzie po prostu to się mecheci i sypie. Dajcie mi znać, czy też tak macie z bluzami. I po całym domu jest pełno takich cićków z tej, mm, z tej wewnętrznej strony, ale powiem Wam, że jeżeli chodzi o odszycie, to bardzo spoko i to, ja myślałam, że to będzie, wiecie, taki nadruk, a to jest taka guma. To jest coś pięknego, ten smok jest taką, z takiej gumy, no super nadruk, bardzo, bardzo ładnie zrobiony, wykonany i tu też jest właśnie na, na rękawie i tu pisze Eternal Return, piękne y, kwiaty tutaj i taki smoczor wielki i e, chyba sobie jeszcze pozamawiam jakieś gacioszki, takie joggery na beczce, bo widziałam, że mają bardzo dużo tego i w nawet spoko cenach. Także super bluza, bardzo cieplutka, wygodna. Jeden jedyny minus to właśnie to, że się strasznie sypie ta wyściółka e, wewnętrzna. Także tyle, kochani, jeżeli chodzi o moje zakupy lumpeksowe. Mam nadzieję, że kolejne zakupy moje w lumpeksie będą bardziej świadome i nie będę się rzucać na wszystko. <laughs> Miejmy nadzieję, finger crossed. I jak zwykle zapraszam Was do komentarzy, podzielenia się ze mną, co ostatnio kupiliście w lumpie i która rzecz najbardziej Wam się spodobała z moich łupów lumpeksowych. Jak zwykle zapraszam Was do grubaśnego kciuka, subskrypcji na dole, jeżeli jesteś tu nowy i ten film Ci się podobał. I życzę Wam miłego dnia i widzimy się w moich kolejnych filmach. Pa, pa!